Dzień dobry, dzień dobry. W sobotę 24 lutego. No, w zasadzie dzień świstaka, prawda? O, bam. Wstawaj, wstawaj, nic się nie stało. Tylko trzymaj się mocno. Czyli z Patryczkiem na placu zabaw. Jestem i tak zaczynamy dzień. A my finalnie jesteśmy na tym skateparku. Tutaj sobie Patryś ćwiczy na rowerku. Oczywiście tylko w takich miejscach bezpiecznych dla niego. Także ma dużą frajdę. I tutaj jeszcze mamy akrobatyczne jazdy po scenie i zjazdy ze sceny z ostrym hamowaniem. O, tym razem nie hamował. My tutaj jeszcze byliśmy na drobnych zakupach w sklepie z artykułami dziecięcymi. Patryś nabył m.in. gwizdek. Nie wiem, czy słychać. Patryś, zagwizdaj mocno. Tak właśnie, taki. I czapkę ze Spidermanem. On jeszcze nie mówi Spiderman, ale mówi pająk. Czapkę z pająkiem chce.
Jaki wybredny. Jak mu przymierzam, on nie ten kolor, tej nie chce.
Tak.
No już zaczyna robić
Tak, tak. Czy nie tą konkretnie, ale inną. Czapkę mu Agnieszka chciała, nie ten kolor. Trzylatek, nie ten kolor. <laughs> No. Ale z czapki zadowolony. Tylko jeszcze troszkę za chłodno. A my teraz sobie jedziemy krętą ścieżką poprzez las na wycieczkę krajobrazową do Krasnobrodu i nie tylko. No i my finalnie tutaj jesteśmy w Krasnobrodzie właśnie. Tutaj jest sanktuarium Najświętszej Marii Panny. Znane, a my teraz idziemy na obiad. Tutaj jest dom pielgrzyma i jednocześnie restauracja dominikańska bodajże. Tak się nazywa. Tutaj już byliśmy z kilka lat temu. No właśnie, dom pielgrzyma i pamiętam, że tam, tak, dominikańska restauracja, że tam było fajnie. Tak lokalne dania po prostu były. O, proszę, proszę.
A to nie odwrotnie się zakłada?
Tutaj jest taki kącik dla dzieci, więc tak też usiedliśmy przy drzwiach.
Nie.
Mamy tutaj menu. Zaraz będziemy sobie coś wybierali. Na razie doszłem tutaj kawusia i zupa.
Dziadówka.
Zupa dziadówka, tylko jeszcze gorąca. Dla Patryczka. Teraz Patryczek jeszcze sobie kakałko popija i czeka, aż mu zupka wystygnie. A my czekamy na resztę rzeczy. I tutaj jako przystawki nam weszły podpłomyki z czarnuszką i cebularze z masłem ziołowym.
No i weszły nam dania główne. To jest Agnieszka. Co to masz, Agnieszko?
Roladki drobiowe faszerowane grzybami.
Rolatki drobiowe faszerowane grzybami. A dla mnie tutaj sałatka weszła. A tutaj po obiedzie mamy chwilę przerwy. Patryś tutaj jest na placu zabaw takim przy sanktuarium. A to jest właśnie słynny obraz Matki Boskiej Krasnobrodzkiej. Oczywiście w dużym powiększeniu. Właściwie jest nad ołtarzem. Jest gwar, bo tu sporo młodzieży ma jakieś zajęcia teraz. Ale my już wychodzimy. A Patryś tam przylgnął chyba do ojca Pio.
I my już wychodzimy tutaj z tego sanktuarium. Pięknie.
My jesteśmy tutaj przy wieży widokowej w Krasnobrodzie. Tam na górę trzeba wejść, żeby ją zobaczyć. No i tymi oto schodkami przed nami jest ta wieża. Jeszcze troszkę zostało. No i już jest nasza wieża. Jeszcze tylko tymi schodkami na górę. No i my już jesteśmy na górze. Tutaj jest właśnie widok z wieży widokowej. Jest Agnieszka, jest Patryczek.
Trzymaj się.
A tutaj jest taka sytuacja. No, słońce już zachodzi powoli. No, w sumie to widok jest tylko z jednej strony. Z drugiej to mamy pola uprawne. Czyli tak naprawdę mamy tutaj widok na zalew i na miasteczko Krasnobród. A my tutaj jeszcze jesteśmy na tym dolnym poziomie.
Chcesz tam spaść na dół? Trzymaj się tu, mama
Czyli tędy się idzie na górę, a my już powoli schodzimy. No. Patryczek sobie nie chce dać zrobić zdjęcia, więc nie będzie miał. Ale filmik zostanie. A my schodzimy z tej wieży.
I już zaliczyliśmy wieżę w Krasnobrodzie i schodzimy. Tu jest wieża, byliśmy tam na górze. Schodzimy, a tu mamy takie piękne widoki. Pa, pa!
A my teraz przyjechaliśmy do miejscowości Bondyrz. Tutaj znajduje się Muzeum Historyczne. Obok jest fabryka mebli. To jest głównym z eksponatów jest czołg. Nie wiem, czy to ten T-34, czy inny, aż tak się na czołgach nie znam. No i działo. Jeszcze tu.
To coś już wychodzimy.
Patryczek już się spina na czołg, jak tylko zobaczył.
Tu przyjechaliśmy, bo tu kesz jest.
Tak, tutaj zaraz Agnieszka podejmie koszyka.
Mam nadzieję, że go znajdę.
Ej, proszę bardzo. Patryczek demonstruje kesza. Gdzie ten kesz jest? Otwórz rączkę, pokaż. O, jest kesz tutaj.
Taki mały.
Agnieszka go znalazła.
I to mnie to przyciągło.
A my tutaj już wróciliśmy do Tomaszowa. Galeria Rynek. Jeszcze Agnieszka chce ostatnie drobne zakupy zrobić. I tutaj z Patryczkiem przyszliśmy na tą jego mini karuzelę.
No.
Pięć mocno i z całej siły.
Uho!
Jeszcze raz. No prawie wyszło.
<laughs>
Mocno. O!
Brawo! Ile?
Jest, brawo.
75! Brawo!
Jeszcze raz spróbujemy. No uwaga! I z całej siły.
<laughs>
I z całej siły. Mocno.
Do góry!
Mocno, mocno. No razem. I raz.
O, pięknie! O, 90!
O. To kolejna gra. No i tutaj Patryczek z Agnieszką czekają na mnie, gdyż rozmieniałem monety w rozmieniarce. Właściwie banknoty rozmieniałem na monety. Proszę bardzo. 5 złotych.
Tutaj. Dasz radę? No. Dobra, poczekaj, najpierw.
I ruszają. Tam sobie będą wybierać auta zaraz.
O.
I wystartowali.
Jedź. Gdzie jedziesz? Po drodze jedź. Zakręć. O. No.
Patryś, obiema rączkami kierownicę trzymaj.
No. Zakręć, zakręcaj mocno. O, o. Pomogę ci.
I tak sobie jeżdżą.
Teraz.
Nocą po mieście. Biorąc udział w nielegalnych wyścigach.
No pędź.
I tutaj jeszcze Patryczek jedzie na ciuchci. Teraz tutaj jesteśmy przy takiej koparze. Patryś już ją zna. Proszę bardzo, pieniążka. Patryś wie od razu, co i jak. O, i tu operuje koparą. Chodzi o to, że ma te kulki tutaj powrzucać tam.
To ma taką koparę prawdziwą. De facto. Dlatego jest w klatce zabezpieczona. No raz, żeby kulki nie uciekły, a dwa, żeby krzywdy komuś nie zrobić. Także operuje tutaj. I tutaj jeszcze Patryczek jeździ na takim urządzeniu. Ciekawostka, 5 zł. Nie wiem, rzuć monetę, ale można też płacić zbliżeniowo. Więc zapłaciłem zbliżeniowo i jest 6 zł. Nie? Nie, nic się nie dzieje, tylko chciałbym wiedzieć wcześniej, nie? Że jest więcej, niż jest napisane.